Dzień dobry, w tym odcinku Akademickiego Kwadransu przybliżymy Państwu przebieg Dnia Otwartych Drzwi w Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej imienia Witelona w Legnicy. Legnicka uczelnia otworzyła swoje drzwi dla wszystkich chętnych. Wielu pytało starszych kolegów o atmosferę panującą na uczelni oraz o kryteria przyjęcia na studia. Młodzi ludzie mieli także okazję do tego, aby wziąć udział w prezentacji dotyczącej dietetyki.
Kierunek ogólnie dietetyka jest takim pożądanym kierunkiem, tak? Tak jak wcześniej mówiłam właśnie tutaj na tej krótkiej prelekcji, że każdy chce być fit, tak? Jest moda na to, żeby dbać o siebie, więc przyszli kandydaci są bardziej chyba też zaciekawieni, jak zadbać samemu o, o, o siebie, tak? Czyli zaczynają właśnie od samych siebie i, i dopiero później wdrażają się w coraz to większą edukację. Ja na przykład wybrałam ten kierunek z tego względu, że mój tato dializował się i trzeba było specjalistyczną dietę, tak? Oczywiście w broszurach, w internecie jest masa wiadomości, która tak naprawdę nie jest poparta naukowo i dlatego wybrałam ten kierunek, a nie inny i po, poprzez to rozszerzyłam chociażby swoją podstawową wiedzę.
Studentki tego kierunku chętnym robiły również analizę składu masy ciała.
Osoba zainteresowana wstaje na wagę, tak? I, i waga nam właśnie wskazuje mięśnie, tkankę tłuszczową, zawartość wody, wiek metaboliczny, tak? Który też jest pożądany przez osoby zainteresowane, więc warto poznać chociażby skład swojego ciała.
A co dzięki temu możemy uzyskać?
Co dzięki temu możemy zyskać? Czy nasze parametry są chociażby w normie?
Poza tym przygotowano dla gości drobny poczęstunek.
Zrobiłyśmy z koleżankami z roku ciasteczka owsiane i paluchy serowe z, z kaszą. Ciasteczka są właściwie pełnoziarniste, wspomagają trawienie, tak, no bo mają dużo błonnika. No i powinny być przekąską każdego, tak? Są zdrowsze niż na przykład chipsy czy batony czekoladowe.
Poprawne odżywianie może nas uchronić przed wieloma chorobami i otyłością, lecz ułożenie całej diety nie jest tak proste, jak mogłoby się wydawać.
Ułożenie diety to nie jest pięć minut, tak? Ułożenie diety czasami wymaga od trzech godzin w górę. W zależności jeszcze jakie są jednostki chorobowe, w zależności co dany pacjent lubi, czego nie lubi, tak? Po czym się źle czuje, więc tutaj dziewczyny dzisiaj właśnie przeprowadzą analizę składu masy ciała. Później osoba, która już ma wydruk, idzie Do studentek i studentki właśnie informują, czy wszystko jest w porządku, tak? Bo każdy dostaje taką bardzo ciekawą kartkę, na, na której jest właśnie napisane, czy to jest norma, czy ponad normę, tak? I możemy się dowiedzieć coś więcej. No ale jeżeli ktoś by chciał dietę, to niestety wywiad żywieniowy, dzienniczek żywieniowy to nie jest dość szybka praca, tak? To jest bardzo powolna, czasami żmudna, ale dająca satysfakcję.
Swoje wnioski z wykładu wyciągnęli sami uczniowie.
Dowiedziałam się swój poziom masy ciała, tak. Dowiedziałam się, jakie jest żywienie przy chorobach, jakich mam na przykład. Jest bardzo takie przydatne i ogólnie kierunek dietetyka to jest taki no, przydatny w życiu, tak? Bo na przykład nie wszyscy ludzie wiedzą, ile powinni jeść kalorie, na przykład, ile powinni spożywać tego jedzenia, tak? Ile tłuszczu jest w danym pożywieniu. No to jest bardzo ważne.
Studenci udzielali także informacji na temat kół naukowych działających w uczelni.
Studiuję pedagogikę tutaj u nas na uczelni. No i aktualnie zajmujemy się promowaniem naszego koła naukowego Alternatywa. Zajmujemy się na przykład konferencjami, aktualnie przygotowujemy się do konferencji w maju. No dodatkowo mamy zeszyty naukowe właśnie i nasze później pisane teksty mogą się w nich znaleźć.
Czym się zajmujecie jako koło?
Zajmujemy się wieloma rzeczami, naprawdę. Każdy ma na coś pomysł, to grupą staramy się to zrealizować. Koleżanka miała pomysł na przykład zrealizowania akcji charytatywnej, więc zaczęliśmy po prostu na własną rękę szukać osoby, która nam, nam w tym pomoże. Zbieraliśmy właśnie żywność, każdy coś od siebie dorzucił i było super.
W każdej z sal uczniowie mogli znaleźć coś dla siebie. Przyszli informatycy mogli się dowiedzieć, jak konstruować roboty.
Jednym tutaj z przedstawionych eksponatów jest robot typu heksapod, czyli to jest kroczący robot, który jest zaprogramowany tak, żeby poruszać sześcioma odnogami. Każdy steruje się trzema takimi mini silniczkami, a program, który napisali studenci, no, musi być o tyle sprytny, żeby ten robot poruszał się płynnie. Dodatkowo jakby ciekawostką tego robota jest to, że jego platforma, całe jego jakby ciało zrobione jest też na drukarce trzy D, czyli wszystkie części zostały również samodzielnie zaprojektowane przez studentów, a nie kupione gdzieś w sklepie. Więc on zrobiony jest jakby od samych podstaw. Sterowany jest przez komórkę, także każdy może zainstalować sobie oprogramowanie i sterować takim robotem w warunkach na przykład w domu.
W tej sali studenci uczą się także programowania oraz działa w niej koło informatyczne. Obok znajduje się pracownia podstaw elektroniki i miernictwa.
Jest to pracownia, w której się uczą studenci informatyki, inżynierii testowej oraz logistyki. Zapoznają się z układami, które poz- pozwalają im badać, obserwować, projektować właśnie układy elektroniczne, podstawowe układy elektroniczne. Poznają podstawowe przyrządy pomiarowe i zasady pracy tych urządzeń.
W czasie dni otwartych można także było podziwiać pracownię fizjoterapii.
Jesteśmy w pracowni kinezyterapii, czyli tak, tak zwanej pracowni leczenia ruchem, tak? Kinezis z języka łacińskiego to ruch. Tutaj uczymy przede wszystkim naszych studentów posługiwania się właśnie tym narzędziem w pracy z pacjentem, jakim jest ruch. Przede wszystkim uczą się diagnostyki biomechanicznej, czyli oceny postawy ciała, badania pomiaru długości kończyn, siły mięśniowej, podstawowych ćwiczeń leczniczych, jakie będą w przyszłości mogli wykorzystać w pracy z pacjentem, tak? Czyli leczenia ćwiczeniami w, na przykład w takich klatkach, tak potocznie nazywanych przez studentów, ale to są tak zwane uniwersalne gabinety usprawniania leczniczego, w skrócie U G U L E, w których pacjenci sami na sobie przede wszystkim, bo to jest jakby pierwszy kontakt z, z ich zawodem, tak, w przyszłości zawodem, y, uczą się wykonywania ćwiczeń na przykład w odciążeniu, w odciążeniu z oporem, y, przy wykorzystaniu właśnie tego typu sprzętu.
Licealiści pytali fizjoterapeutów o liczbę godzin praktycznych zajęć. To wzbudzało ich zainteresowanie, tymczasem inni mogli postrzelać z broni i zobaczyć kilka jej prawdziwych egzemplarzy.
Broni, e, broni palnej, która jest na wyposażeniu jeszcze obecna lub y, która już wcześniej e, była w wyposażeniu wojska, jak i innych służb. E, Przedstawiamy od broni sportowej bocznego zapłonu typu Margolin.
Co tutaj mamy? Co tutaj mamy?
E, Sportowcy używają jej dość chętnie, bo to jest taka dla dziecka produkcja, ale niezawodna. E, Kolejne bronie to są e, pistolet na nabój dziewięćdziesiąt milimetrowy P osiemdziesiąt trzy. Ta broń jest to M A K dziewięćdziesiąt osiem na wyposażeniu wojska, obecnie jeszcze stosowanej. To jest pistolet sygnałowy do wystrzeliwania rakietnic dwudziestosześciomilimetrowy. Te konstrukcje to są już takie troszkę przestarzałe. To są tetetki. Jedna jest na nabój bocznego zapłonu do celów sportowych. Ta tetetka jest na nabój ostry. Następną bronią jest to najnowszy wypust C Z-ki siedemdziesiąt pięć, typ siedemdziesiąt pięć, używana przez sportowców, jak i przez służby niektórych, niektórych krajów.
Bardzo duża liczba odwiedzających wzięła udział w prezentacji kultury japońskiej.
Wszystko było ciekawe.
Ciekawy był wykład z panem z, z Chin, tak.
Z Chin.
Pokazywał nam, jak się pije herbatę, jak się zakłada kimono.
Jak się zakłada kimono.
W sumie w Dniu Otwartych Drzwi przez uczelnię przewinęło się bardzo, bardzo wiele osób.
Bardzo dużą grupą przyjechali kandydaci na studia do naszej uczelni dzisiaj w ramach Dnia Otwartych Drzwi. Tak z miejscowości pozalegnickich autokarami przyjechało prawie osiemset osób.
Łącznie z Legniczanami na pewno było ponad tysiąc odwiedzających, a więc myślę, że to całkiem spora grupa. O co pytali? O różne rzeczy, ponieważ zainteresowania młodzieży są dość różne. Jedni się interesują bardziej kierunkami medycznymi, inni humanistycznymi, więc te pytania były dotyczące konkretnych już kierunków studiów, ewentualnie też zasad rekrutacji, jakie będą obowiązywały, no i oczywiście limitów, y, progów, jakie będą w tym przyszłym roku akademickim obowiązywały, a w tegorocznej rekrutacji.
Dzięki takim inicjatywom przyszli studenci odwiedzili sale dydaktyczne i poznali mury uczelni od przysłowiowej podszewki. Od przyszłego roku być może sami będą oprowadzać młodszych kolegów. To już wszystko w tym programie. Na następny kwadrans akademicki zapraszamy już za tydzień.